No dobra, możesz patrzeć.
Wow!
To tak serio, czy to tylko pod TikToka?
O Jezu, nie, tak serio. Czemu tak inaczej wyglądasz?
Czemu?
No ładnie. Gaba z Beverly Hills, Hollywood. Z Hollywood. <laughs> Jeszcze w tym kimono.
To jest koszula.
No dobra, nie no, ślicznie wyglądasz. A miałaś ich naturalny kolor.
No to jest. Tutaj poszłam naturalne.
Nie pamiętam takiego naturalnego <laughs> kolorku.
No ten. Ja poszłam w ciemniejsze, mam ciemny taki blond, dlatego taki w taki poszłam.
Nie no, ślicznie, no. Tutaj ciemniejsze, tu jaśniejsze.
No.
Widzę, że ombre tak zwane.
Ombre.
Ja rozjaśniam brwi za kilka dni, więc będziemy matching.
O, mechi, mechi.
Oficjalny statement, naprawdę bardzo ślicznie wyglądasz, Gabor.
Dziękuję.
Co najmniej dojrzalej odrobinkę niż przedtem.
Dziękuję.
Masz jakieś jedzenie?
Mam.
To chodź.